W całej gamie różnorodnych działań dla małych dzieci prowadzonych w naszej gminie znalazło się miejsce dla seniorów, a korzyścią jest to, że seniorzy wyszli jakby z ukrycia, ośmielili się, nabrali pewności siebie, wiary w swoje możliwości i bardzo chętnie dzielą się swoimi umiejętnościami, swoją wiedzą w różnych instytucjach, w różnych nieformalnych grupach i w różnych działaniach prowadzonych w gminie na rzecz dzieci.
Ja myślę też, że taką widoczną korzyścią jest powstanie grupy zabawowej, której nie było w jednej z miejscowości właśnie siłami seniorek.
Tak, z inicjatywy, tak.
I z inicjatywy, i we współdziałaniu z innymi wolontariuszami. Myślę, że to jest bardzo duża rzecz. Poza tymi działaniami, które ja obserwowałam, gdzie wolontariuszki, seniorki rozkwitły, mogły realizować same siebie, uczyły się też wielu nowych rzeczy, tych, których do tej pory nie miały okazji, czy po prostu nie miały czasu, też pretekstu do takiej nauki.
Seniorzy nigdy nie myśleli o tym, że mogą być wolontariuszami. Wolontariusz kojarzy się nam zawsze z osobą młodą, z gimnazjalistami, licealistami, a tu ktoś wyciągnął, myśmy wyciągnęli do nich rękę. Fundacja Komeńskiego zaproponowała, żeby ich przeszkolić, żeby byli odważni, odważnie wkroczyli w ten świat małego dziecka. I to się sprawdziło, dlatego że po wstępnych przeszkoleniach odnaleźli się już w przedszkolach, podczas czytania dzieciom bajki, podczas zajęć w Bajkolandii w bibliotece.
Korzyści dla seniorów to pierwsza rzecz to, że oni są razem. Że oni są razem, mogą się dzielić swoimi doświadczeniami, wrócić wspomnieniami do tego, jak byli dziećmi. I daje im to radość, ale też energię do tego, żeby różne rzeczy porobić z tymi najmłodszymi. Na początku seniorzy, zarówno babci, jak i dziadkowie, mówili o tym, że nie, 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 my nie jesteśmy absolutnie atrakcyjni dla dzieci, tak? A wręcz przeciwnie, przegrywamy na starcie, ponieważ ważny jest komputer, ważna jest telewizja i mój wnuczek, moja wnuczka wolą siedzieć przed komputerem niż na przykład pobawić się ze mną. I nagle się okazuje, że to dla nich jest nowe doświadczenie, bo po pierwsze dzieciaki na nie czekają w grupach przedszkolnych, w oddziałach przedszkolnych, w świetlicach bądź bibliotekach. Po drugie, ich własne wnuczki na forum grupy potrafią powiedzieć: te super rzeczy to zrobiła moja babcia. Ona jest bardzo mądra. Więc seniorzy też zostali dowartościowani, docenieni. A ja myślę, że dla nich to jest strasznie ważne i też to było widać na tych naszych seminariach podsumowujących, jak oni poczuli się ważni. Ja pamiętam pierwsze spotkanie, gdzie trzeba było ich zachęcać do wypowiedzi, a tutaj jedna przed drugą mówi, co fajnego jej się przytrafiło.
Dla seniorek projekt przyniósł wiele korzyści, takich osobistych, ale też takich związanych z innymi ludźmi. Chyba to, co najczęściej powtarzały seniorki, to to, że mogły wyjść z domu, mogły zadbać o siebie, mogły też mówić o sobie, o swoich upodobaniach, ale też problemach, o tym, co lubią robić. I to było dla nich bardzo cenne.
Ja uważam, że największą korzyścią, jaką w gminie przyniósł projekt Seniorzy dla najmłodszych, to jest aktywizacja osób w wieku, no powiedzmy średniego, nawiązanie relacji i współpracy między wieloma instytucjami, jak też prywatnymi osobami prowadzącymi działalność na rzecz dzieci. No a przede wszystkim wiem to od uczestniczek projektu, Że im przyniósł radość. Jedna pani nawet powiedziała wręcz, że dzięki temu mogła zapomnieć o swoich problemach, swoich troskach, poczuć się ważną, dowartościowaną, że jeszcze inni potrzebują jej pomocy. Także ja bardzo się cieszę, że można było przez ten projekt pokazać, że wolontariat to nie jest tak zwaną pracą za darmo, tylko wolontariat jest czymś, co daje nam, z czego my możemy dla siebie czerpać również wiele korzyści, wzrost samopoczucia, własnej wartości, czy nawiązanie relacji z innymi i przede wszystkim to, że nie jesteśmy sami.